Witajcie serdecznie. <laughs> Ja jestem w podróży. Stoję w jakimś dużym korku na A2. Chyba niestety wydarzył się jakiś wypadek, chociaż jeszcze nie wiem, co jest przyczyną tego korku. Korku? Korka? Korku chyba. Natomiast postanowiłem wykorzystać tą chwilę, żeby parę słów tutaj powiedzieć w dosyć ważnym w moim poczuciu temacie. A temat dotyczy ustawień systemowych Berta Hellingera, które, jak już zapewne wiecie, uważam za fenomenalną metodę. Oczywiście ustawienia są narzędziem. Wiele zależy od tego, jak to narzędzie jest używane. W tej chwili ta metoda staje się coraz bardziej popularna, coraz więcej osób się nią zajmuje. No i jak to pewnie w każdej dziedzinie, tak? Ktoś się zajmuje lepiej, ktoś się zajmuje gorzej, czyli możemy tego narzędzia różnie używać. Natomiast ja bym chciał dzisiaj zwrócić uwagę na takie zjawisko, które obserwuję, bo mam dosyć często u siebie na warsztacie ludzi, którzy byli na różnych ustawieniach. Dosyć często tam się okazuje, że nie za bardzo tam się coś zmieniło też po takim ustawieniu, chociaż skłamałbym, jakbym powiedział, że zawsze, tak? Ale dosyć często. I cechą wspólną, jaką obserwuję tych ustawień, po których tam nie do końca sprawy poszły naprzód, jest to, że osoby, które były na tych ustawieniach, dostały albo od osoby prowadzącej, albo też od grupy, która brała udział w danym ustawieniu, dostały bardzo precyzyjną propozycję podania tego, co tak zwane pole pokazało. Tak? I to są te propozycje typu, że no masz w życiu tak, jak masz, bo twój dziadek zdradził twoją babkę z kuzynką tam z piątej linii pokoleniowej, tam z jeszcze od strony tam ciotki, babki w ogóle. <laughs> Nie? To tak trochę zamotałem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, tak? Że tam jest tak precyzyjny jakiś opis i podany z taką po prostu absolutną dozą 120% wręcz pewności.
No ja mam tak, że z mojego doświadczenia i z tego, jak ja to widzę, jak ja pracuję metodą ustawień, no to bardziej bym powiedział, że mielibyśmy tu do czynienia z jakąś nadmierną interpretacją tego obrazu, który pole tam pokazało. Natomiast jeżeli my ustawienie zaczynamy nadmiernie interpretować, to znaczy, że my zaczynamy to ustawienie bardziej próbować zrozumieć, bardziej ogarnąć właśnie tak intelektualnie, niż doświadczyć, tak? I stąd może tak być, że wtedy takie ustawienie niekoniecznie przyniesie jakieś zmiany, tak? No bo ustawienia z założenia mają być tą metodą pozaintelektualną, tak? Na ustawienia bardzo często trafiają ludzie, którzy intelektualnie to oni już swój problem próbowali rozgryźć na wiele różnych sposobów. Natomiast to nie w tej sferze leży klucz do rozwiązania wielu tych problemów takich natury, nazwijmy to sobie psychologicznej, tylko bardziej musimy się dostać w nieco inną przestrzeń, musimy się dostać na tak zwany metapoziom. Jakbyśmy mieli mówić o budowie i funkcjonowaniu mózgu, no to właśnie musimy bardziej skontaktować się czy wejść w układ limbiczny i tam czegoś doświadczyć, tam coś przeżyć. To ma być proces, który my odczuwamy poprzez nasze ciała, a nie, że ja coś zrozumiem. Tak? Bo to, że ja coś zrozumiem, to w tradycyjnej terapii również mamy tak, że no możemy zrozumieć, że ja dzisiaj na przykład nie umiem stawiać granic, no bo rodzice nie pozwalali mi na złość. No okej, to jest pewnie trafna, cenna wiedza, tylko co z tego? Ja i tak, i tak, żebym nauczył się w tym życiu dorosłym stawiać granice, to jednak będę potrzebował jakichś warunków, właśnie, czy to w terapii, czy w jakiejś innej formie, jakichś warunków, w których to skontaktuję się z tym swoim wewnętrznym dzieckiem, które ma w sobie ogromne pokłady złości, gniewu, wkurwa. Ja te pokłady poczuję, tak? I one przepłyną przez moje ciało. Ja je pewnie zacznę jakoś uwalniać, jakoś wyrażać, czyli odblokuję sobie ten, nazwijmy to sobie, kanał wyrażania tej złości i wtedy taki proces będzie skuteczny, tak? Natomiast to, że ja tylko obejmę to rozumem, to będzie niewystarczające. Ja też bym chciał oczywiście w taki charakterystyczny dla siebie sposób nadmienić, że to nie jest tak, że wiedza nie ma znaczenia, tak, bo to może być ważny krok, bo my możemy do tych naszych ważnych tematów dochodzić na wiele różnych sposobów, tak, i nieraz jest tak, że ktoś najpierw dużo się dowie i ta wiedza jakoś go gdzieś doprowadzi i on sobie tam już dotrze bardziej gdzieś tam w głąb siebie i coś uwolni. A może tak być, że ja po prostu czegoś doświadczę, a niekoniecznie się dowiem, <laughs> a to i tak, i tak podziała, tak? I tutaj na koniec mi przychodzi to takie prawidło terapeutyczne, które już padało na łamach tego kanału i to prawidło brzmi, że wiedza bez doświadczenia bardzo rzadko kiedy prowadzi do zmiany. Doświadczenie bez wiedzy bardzo często prowadzi do zmiany, tak? Czyli my mamy coś przeżyć, my mamy coś poczuć, my mamy coś jakby zobaczyć, ale niejako w innej przestrzeni, tak można powiedzieć, niekoniecznie tymi intelektualnymi oczami, tak można trochę powiedzieć, zobaczyć oczami serca, tak metaforycznie, tak? My mamy doświadczać. Ustawienie nie jest od intelektualizowania. Tam, gdzie my intelektualizujemy, tam, gdzie my dużo gadamy, tam wyciągamy ten proces na płaszczyznę umysłu świadomego, no i po prostu go osłabiamy, tak? Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że korek za chwilę ruszy, a tymczasem trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej!